Cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki. No i dzisiaj znowu będziemy sobie recenzować LEGO Ninjago Movie, ale nie martwcie się, to już naprawdę końcóweczka. No i bierzemy sobie dzisiaj pod lupę latającą meduzę, a więc zestawik, który katalogowo kosztuje sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery interesujące minifigurki, no i ta konstrukcja tutaj jest niesamowita, szczególnie ten całkiem transparentny, przezroczysty kokpit. Zabieramy się do przeglądu tego seciku. Niesamowicie atrakcyjnie wyglądają obydwie te budowle, ale tutaj pozwólmy naszemu Takumie uciec, no bo widzicie, jaką ma przerażoną minę. No i zajmijmy się tą latającą meduzą na początku. Zobaczcie, duży jest ten kokpit, widzicie moje światła gdzieś tam po bokach. No i fajnie, fajnie to wszystko się kręci, jak widzicie. Jest bardzo ruchliwe. Tutaj mamy te wirniki, w które też sobie możemy dmuchnąć i one również zaczynają się kręcić. Zbiorniczki prawdopodobnie z jakimś paliwem również są ruchliwe. Co najważniejsze, jeżeli otworzymy sobie ten kokpit, to tutaj z tyłu nic nam absolutnie nie przeszkadza, no chyba żebyśmy tak chcieli na sztorc ustawić te nasze butle z tą łatwopalną substancją prawdopodobnie, ale jest jak najbardziej ok, jeżeli chodzi o sam kokpit. Także zobaczcie, co tutaj jest w środku. Jakiś nadrukowany panelik, dwie wajchy, tutaj jakaś szklaneczka. <laughs> Tradycyjnie Lego zadbało o naszą minifigurkę w środku oraz jakaś czerwona lampka. Coś mi mówi, że to jest jakaś, no nie wiem, awaryjna katapulta, a właściwie przycisk, który ją uruchamia. Fajne jest też to, że tutaj mamy takie niesymetryczne uzbrojenie. Te rzeczy tutaj nie są w żaden sposób wystrzeliwane. Co innego z tej strony, no już poznajecie ten mechanizm, musimy sobie mocno tutaj pstryknąć i wtedy pocisk nam gdzieś ląduje w oku. Tutaj mamy takie dwa pomarańczowe oczyska i zobaczcie, na czym one są przymocowane. Na pistolecikach, także bardzo fajne, kreatywne wykorzystanie tych elementów. Nogi są oczywiście też bardzo ruchome, sześć sztuk odnóży posiada ta meduska. Oczywiście prawdziwe meduzy to raczej mają tylko jakieś dziwne macki, a nie żadne takie kroczące nożyska.
Widzicie, jak to fajnie jest zbudowane gdzieś tam od dołu. Może budowanie sześciu takich samych nóg nie należy do wielkiej przyjemności, no ale efekt, który później uzyskujemy, jest naprawdę tego wart. Tutaj mamy cztery pomarańczowe łańcuchy, to są takie trujące gdzieś tam macki. Zobaczcie, żółte kolce, to zazwyczaj nam się kojarzy z jakimiś podróbkami Lego, tam takie dziwne kolory stosują, a tutaj mamy żółte kolce oryginalne z Lego. No i aż mi strasznie przykro, że nie dali tutaj takiej przezroczystej, transparentnej podstawki, no bo zobaczcie, przecież świetnie wygląda ten pojazd, ale jak już osiądzie na ziemi, to jest ciut gorzej, bo nie mamy za bardzo co zrobić z tymi mackami. One muszą tak sobie o bezwładnie tutaj gdzieś leżeć. Słabo, słabo. Naprawdę dużo wyżej ceniłbym sobie ten secik, gdyby była taka solidna, gruba, duża podstawka przezroczysta. No znamy to z niektórych Star Warsów jako podstawę niektórych większych statków i tutaj jak najbardziej to by się przydało. Jeżeli chodzi o kolorystykę tego modelu, jest w zasadzie wzorowa. Świetnie wygląda to żółto-czerwone, żółto-żółte, żółto-żółte, czarno-żółte. Maciek, skup się, czarno-żółte ubarwienie, szczególiki. Troszkę jest niestety naklejek, bardzo się trzęsłem, zanim tutaj na tym wirniku ją przykleiłem, ale na szczęście udało się w miarę prosto, także jest jak najbardziej ok. Z tyłu też wygląda to nie najgorzej, ten wirnik sobie możemy o, obrócić i wtedy szybciutko nasza meduza ucieka z placu boju. No naprawdę, jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest super, ale taka ekspozycja gdzieś na półce byłaby dużo łatwiejsza, gdybyśmy mieli taką przezroczystą podstawkę. Zobaczcie, zatańcz nam na końcu medusko i zabieramy się za tą klimatyczną, fajną łódeczkę. Ależ piękna jest ta azjatycka łódeczka. Na tym pierwszym ujęciu tą flagę miałem tak troszkę nieprawidłowo w tą stronę przygiętą, ale teraz jest już ok. Trochę na początku się zastanawiałem, co to jest. Te takie małe kwadraciki to chyba właśnie są jeszcze jakieś dodatkowe flagi, wstążki. No, w każdym razie jakiś ozdobnik. Chyba że tutaj się mylę, może macie jakiś pomysł, to dzielcie się w komentarzach. Piękna technika budowy tego całego zakrytego tyłu. Szkoda, że tutaj nie ma jakiegoś lampioniku, tylko taki dziwny kominek. No przecież ta łódź nie może być napędzana inaczej niż siłą ludzkich mięśni. Powiem Wam, że chyba projektanci byli w dużej naprawdę formie Przy projektowaniu pojazdów, przy tych setach LEGO Ninjago Movie, zobaczcie, to jest autoriksza, którą już kiedyś recenzowałem i to jest porównywalna skala kunsztu tych pojazdów. To jest egzotyczne, to jest fantastyczne, to jest przyjemne dla oka. Bardzo ładna kolorystyka, dużo brązowych płytek, wiaderka. To może być jakiś nosiwoda, tak mi się wydaje, który gdzieś tam do jakiegoś źródełka ze słodką wodą sobie dopłynął, napełnił wiaderka, no i będzie je rozprowadzał mieszkańcom Ninjago City. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, co się rzadko zdarza w przypadku Maćka. Nawet ta złota flaga ładnie to wszystko dopieszcza. Przedstawiam Wam Młota oraz Meduzę, prześwietnych najemników z armii rekinów. I zobaczmy, może najpierw od Meduzy zacznijmy, bo ona tutaj mi skradła serce, ona lub on. No nieważne, mam nadzieję, że figureczka się na mnie nie obrazi. Jeżeli chcielibyśmy zdjąć ten klosz, to wystarczy tutaj sobie jakiś taki przedmiocik bardzo cieniutki włożyć. No i możemy sobie odgiąć tą ciasno siedzącą na główce kopułkę. Fajnie, że to przechodzi w jakieś takie dziwaczne maski na torsiku. No i nie ma tutaj naprawdę żadnych zastrzeżeń. Być nie może, bo figurka jest zarówno śmieszna, jak i bardzo ładnie wykonana. Posrebrzane elementy są zarówno na nóżkach, jak i na torsiku. Także dziesięć na dziesięć i to jest jedna z moich ulubionych figureczek w tym roku. Nie boję się tutaj takiego odważnego sądu zaprezentować. Widzicie, też ma taką paskudną bliznę na główce. Bardzo dużo tych wojowników z armii rekina. Już niestety twarz ma mocno poharataną. Zobaczmy, jak ty, przyjacielu. No nie, ty masz tylko rudą brodę, ale żadnych blizn jeszcze nie. Fajny jest ten hełm, ni to rekin, ale jednak coś takiego, można powiedzieć, dziwacznego, charakterystycznego i z tym właśnie elementem będziemy kojarzyć LEGO Ninjago Movie pewnie po latach oraz z tymi naramiennikami charakterystycznymi. Zobaczcie, jak to ładnie współgra nawet z tą butlą tlenową. Nic nam tutaj nie przeszkadza, ładnie na siebie nie nachodzi. No, zobaczmy jeszcze sobie tylko na tył tej postaci, tak tylko kontrolnie. Czy nie zrobiono tam jakieś fuszerki? Nie, też fajne pasy, coś na jakieś akcesoria, jakieś kieszonki. Jest przyzwoicie.
No i zakładamy niemilcowi główkę. Fajne, fajne figureczki tych złych, świeże. Szkoda tylko, że mamy identyczne nóżki zarówno u meduzy, jak i młota. Dobrze, że chociaż zróżnicowano nam tą dziwaczną broń. Tutaj mamy rybie ostrze, a tam mieliśmy rybią włócznię. Możemy sobie bardzo dużo tych niebieskich rybek nazbierać właśnie z tych secików. No, te niemilce naprawdę prześwietne. Podobają mi się, szczególnie pan Meduza. To jeszcze kilka słów o postaciach dobrych z tego zestawu. Bardziej moje serducho skradł tutaj zdecydowanie Takuma. Niesłychanie lubię tych dalekowschodnich cywili. Niestety znowu mamy tylko jedną twarzyczkę, więc ten woziwoda, czy też sprzedawca, on zawsze będzie tylko i wyłącznie przestraszony. No trochę słabo, naprawdę. Chciałbym mieć też uśmiechniętego Takumę tutaj w swojej kolekcji. Jeżeli chodzi o wdzianko, no bardzo, bardzo staranne. Takie właśnie nie jakieś e, niecodzienne, ekstraordynarne, tylko taki strój, można powiedzieć, jakiegoś pracownika. Gdzieś miły, fajny facet. Nawet tutaj na stópkach to są chyba japoneczki, bo z tej perspektywy te paseczki wyglądają, jakby były właśnie między kciukiem a tym palcem obok. Super figureczka. Chciałbym mieć dużo więcej tych właśnie takich azjatyckich normalsów. No i przejdźmy do naszego ninży. Chyba się trochę zezłościł, że musi być omawiany jako drugi, bo mi się tam przewrócił, awanturował. Co on ma tutaj w rączce? Jakiś kolczasty korbacz. Tak to przynajmniej jest opisane w oficjalnych materiałach. No i co? Ci ninja to mi się troszkę już powoli przejadają. Oczywiście oni są bardzo starannie wykonani. Widzimy tu jakiś pas dla odmiany przez całe plecki. Tutaj nie wiem, co tu może być, jakieś shurikeny, jakieś inne ciekawe akcesoria awaryjne. Fajnie, że tutaj mamy ten sam kolor dla tej takiej podstawy gdzieś tam stroju oraz tutaj przewiązań na kolankach. Tu już mamy jako jedyna figurka alternatywny wyraz twarzy. Może sobie tak to zobaczmy, czyli taki mocno zacięty. Piegi też wyraźnie się na policzkach tutaj pysznią. Po pięć na każdym. Fajnie to wygląda. A z drugiej strony już mamy takiego rozradowanego Jaya. Także bardzo fajnie. No, to jest właśnie podstawa, żeby robić dwie, można powiedzieć, bardzo przeciwne e, takie różniące się od siebie grymasy, no bo wtedy możemy coś sobie z tym zrobić, tak? Odgrywać jakieś scenki, bawić się, czy co tam chcemy. Przyzwoicie, ale bez szaleństw. W tym seciku brakuje mi zdecydowanie dwóch rzeczy. Po pierwsze, jakiejś podstawki na ten pojazd, żeby go ładnie zaprezentować na półeczce. O tym też wspominał Junk Bricks w swoim materiale właśnie na temat tego seciku oraz jakiejś kładeczki albo pomościku również mi tutaj brakuje. I właśnie z takiego pomostu nasi dobrzy bohaterowie mogliby skakać, żeby próbować unieruchomić tą niedobrą latającą meduzę. No przyznacie sami, że na froncie opakowania świetnie to wygląda. Właśnie jakiś mostek i czegoś takiego tutaj zdecydowanie brakuje, tym bardziej, że set nie ma jakiejś bardzo dużej liczby elementów. Na pewno jest ich mniej niż w tym zestawie Upadek Mistrza, który kosztuje w zasadzie bardzo, bardzo identycznie. Tak, tak, chyba cena jest tutaj podobna, jeżeli właśnie nie identyczna, więc można by coś jeszcze tutaj dodać. Niemniej jednak jest ok i w takim moim prywatnym rankingu ten secik byłby na trzecim miejscu. Oczywiście nie wszystkie posiadam, więc ciężko mi tutaj się wypowiedzieć. W każdym razie pościg w Ninjago City na pierwszym miejscu, później mechaniczny smok zielonego ninja, no i na trzecim miejscu właśnie ten oto secik Latająca Meduza. Oczywiście są większe, ta perła przeznaczenia, Ninjago City, no ale wiecie, to już są takie zestawy bydlaczki, a na te jeszcze możemy sobie jako tako pozwolić, jeżeli odpowiednio uzbieramy sobie trochę pieniążków. Ja też Wam już nie pokazywałem, ale te trujące macki, one mogą nam posłużyć właśnie do oplatywania tych niektórych mniejszych konstrukcji i możemy je sobie unosić niczym tornado i siać naprawdę, naprawdę duże zniszczenia na naszych makietach, więc zabawa może być przednia. Zobaczmy jeszcze na elementy dodatkowe. Dużo drobnicy, fajne te kolce żółtawe, to się na pewno gdzieś przyda. E, bardzo pozytywne jest to, że dodają nam też dół maski, bo to jest drobny elemencik, możemy go przypadkowo gdzieś tam zgubić w czasie zabawy. No i pistolecik, tak trochę z głupia frant nam się trafił, bo on był wykorzystany kreatywnie właśnie przy przymocowaniu ślepi dla tej meduzy. Oczywiście zwykłe meduzy oczu chyba nie mają, są złożone prawie że z dziewięćdziesięciu kilku procent z wody, także lepiej niż człowiek. No ale tutaj oczywiście ten pojazd jest takim trochę, można powiedzieć, wynalazkiem, hybrydą między zwierzęciem a czymś mechanicznym. Dużo takich mechanicznych rzeczy właśnie w tym Ninjago Movie znajdziemy i fajnie, bo to jest takie, można powiedzieć, coś nieoczekiwanego, świeżego, połączenie troszkę właśnie tych naturalnych, takich organicystycznych inspiracji z czymś takim mocno technicznym, robotycznym. Kończę, nie męczę Was i do zobaczenia w kolejnych dniach. Jak najbardziej polecam Wam ten secik. On jest trochę chyba niedoceniany, nie wiem, czy on występował nawet w katalogu, dlatego być może nie każdy z Was o nim jeszcze się dowiedział, no dlatego cieszę się, że mogłem Wam go tutaj zaprezentować. Do zobaczenia w kolejnych dniach, hej hej!